Lisia Polana i magiczny krzak. Na Lisiej Polanie mieszkał sprytny lisek Rafałek. Każdego dnia odkrywał nowe sekrety lasu. Pewnego poranka, kiedy rosa jeszcze błyszczała na trawie, Rafałek zauważył coś niezwykłego. W głębi lasu, między drzewami, wyrastał krzak pełen błyszczących, granatowych jagód. Jagody lśniły jak małe gwiazdki, a ich zapach był tak słodki, że Rafałkowi aż zakręciło się w nosie. To na pewno coś magicznego, pomyślał Rafałek, podchodząc bliżej. Na gałązce wisiała karteczka, a na niej napis: Spełniam życzenia, ale tylko dobre. Spróbuj, jeśli masz odwagę. Rafałek spojrzał na jagody i zamyślił się. Dobre życzenia? To znaczy, że nie mogę prosić o nic samolubnego? Po chwili lisek zdecydował. Chciałbym, aby las był pełen jedzenia dla wszystkich zwierząt. Wtedy krzak lekko zadrżał, a wokół rozszedł się delikatny blask. Gdy blask zniknął, Rafałek zobaczył, że na łąkach wokół polany pojawiły się świeże owoce i warzywa. Wiewiórki, zające i ptaki zaczęły zbierać jedzenie z uśmiechami na pyszczkach. To działa! Zawołał Rafałek, podskakując z radości. Następnego dnia lisek znów odwiedził magiczny krzak. Tym razem pomyślał o czymś innym. Chciałbym, aby rzeka była zawsze czysta i przejrzysta, żeby zwierzęta mogły się z niej napić. Krzak znów zadrżał, a jagody zalśniły. Po chwili rzeka stała się krystalicznie czysta. Zaskoczone sarny i dziki podeszły do wody, ciesząc się orzeźwiającym łykiem. Teraz już wiem, że to naprawdę magiczny krzak, pomyślał Rafałek z dumą. Trzeciego dnia lisek miał nowe życzenie. Chciałbym, aby w nocy na polanie było zawsze bezpiecznie. Po wypowiedzeniu życzenia krzak rozświetlił się jak księżyc, a w nocy polana lśniła delikatnym światłem. Zwierzęta mogły spokojnie spać, wiedząc, że ciemność już ich nie straszy.
Wkrótce o magicznym krzaku zaczęły krążyć plotki po całym lesie. Zwierzęta pytały Rafałka, czy mogą też składać życzenia. Lisek odpowiedział: tylko jeśli są dobre. Przyszedł jeżyk, który poprosił o więcej ciepłych liści na zimę. I jego życzenie się spełniło. Wiewiórka zażyczyła sobie, aby wszystkie jej orzechy były zdrowe. I tak się stało. Ale pewnego dnia do krzaka przyszła sroka z niecnym planem. Chcę, żeby wszystkie błyszczące rzeczy w lesie należały do mnie, powiedziała. Jagody na krzaku zgasły, a liście zaszumiały. Krzak nie spełnił jej życzenia. Rafałek wyjaśnił sroce. Krzak działa tylko wtedy, gdy życzenia są dla dobra wszystkich. Po tej przygodzie zwierzęta zaczęły bardziej dbać o siebie nawzajem, pamiętając, co jest naprawdę ważne. A magiczny krzak jagodowy? Wciąż rośnie na Lisiej Polanie, czekając na dobre serca i dobre życzenia. Do zobaczenia!